Znacznie pogorszyło się zdrowie Polaków. Alarmujące dane luzowanie obostrzeń. Eksperci liczą na pozytywną zmianę. Pandemia negatywnie wpłynęła na zdrowie fizyczne i psychiczne Polaków. Doprowadziła też do zmiany stylu życia, a to zapowiedź poważniejszych problemów zdrowotnych, alarmują eksperci. Z dużym optymizmem patrzą jednak na ponowne otwarcie obiektów sportowych, które może odegrać ważną rolę w zapobieganiu chorobom cywilizacyjnym, takim jak cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, otyłość czy depresja. Obiekty sportowe, w tym kluby fitness, otwierają się w reżimie sanitarnym w piątek 28 maja po ponad półrocznym lockdownie. Jak wynika z badań, w okresie pandemii zdrowie Polaków uległo wyraźnemu pogorszeniu. Przyczyniły się do tego ograniczenia aktywności fizycznej, związane m.in. z ograniczeniem możliwości korzystania z obiektów sportowych, siedzący tryb życia, nieergonomiczne warunki pracy zdalnej. Z sondażu Ipsos pod tytułem COVID 365+ wynika na przykład, że podczas pandemii aż 42% Polaków przybrało na wadze średnio 5,7 kg. Obecnie problem nadwagi lub otyłości dotyczy co drugiego mieszkańca Polski. Ponad 22 milionów zwolnień lekarskich z danych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wynika, że w 2020 roku wystawiono aż 22,7 milionów zwolnień lekarskich, które obejmowały 266,6 milionów dni absencji chorobowej. Na przykład z powodu bólów kręgosłupa już w pierwszych trzech kwartałach 2020 rok. Polacy spędzili na zwolnieniach lekarskich blisko 7,4 milionów dni, czyli więcej niż w całym 2019 rok, jak również w 2018 rok. Z badania Multisport Index Pandemia wynika, że w czasie lockdownu aż 43% aktywnych fizycznie Polaków ograniczyło częstotliwość treningów głównie z powodu zamknięcia obiektów sportowych. Wśród tych osób aż 74% odczuło negatywny wpływ ograniczenia aktywności fizycznej na swoje samopoczucie, 65% na zdrowie, a 61% na sylwetkę. W badaniu panelu Ariadna przeprowadzonym dla Benefit Systems w kwietniu 2021 rok, aż 61% Polaków przyznało, że obostrzenia i związane z nimi zmiany stylu życia mają negatywny wpływ na ich kondycję psychiczną. To zapowiedź poważniejszych problemów zdrowotnych. Eksperci oceniają, że takie zmiany stylu życia to zapowiedź poważniejszych problemów zdrowotnych.
Siedzący tryb życia jest jednym z głównych czynników zwiększających ryzyko wystąpienia chorób cywilizacyjnych. WHO uznaje niewystarczający poziom aktywności fizycznej także za czwartą przyczynę śmiertelności na świecie. Od dawna wiemy także, że regularna aktywność fizyczna poprawia naszą odporność na infekcje, wspiera wydolność układu oddechowego i układu krążenia. Na te korzyści zwrócono szczególną uwagę dopiero w czasie pandemii koronawirusa, podkreśla kardiolog sportowy profesor Łukasz Małek. Specjalista zwraca uwagę, że regularny ruch może odegrać ważną rolę w rehabilitacji pokowidowej. Podczas podejmowania aktywności fizycznej zmuszamy do intensywniejszej pracy nie tylko nasze mięśnie, do których należy również serce, ale także wszystkie układy naszego organizmu. Regularny ruch sprawia, że nasze ciało jest lepiej przygotowane do radzenia sobie z różnymi zaburzeniami, a więc między innymi buduje się jego odporność, tłumaczy profesor Małek. Aktywność sprzyja powrotom do zdrowia. Jak podkreśla, aktywność fizyczna sprzyja również powrotom do zdrowia. W czasie treningu poprawia się bowiem przepływ krwi, a to we krwi transportowane są niezbędne substancje odżywcze, mikroelementy i witaminy. To wszystko ułatwia organizmowi regenerację nie tylko w przypadku COVID-19, ale również po przebytych innych infekcjach, stanach zapalnych czy kontuzjach, wyjaśnia specjalista. Przypomina zarazem, że zarówno w takich wypadkach, jak i po długiej przerwie od aktywności fizycznej do ponownych treningów trzeba podchodzić w sposób odpowiedzialny i stopniować ich intensywność. Analizy wskazują, że poprawa aktywności fizycznej społeczeństwa przyniosłaby widoczne korzyści ekonomiczne. Z szacunków Instytutu Badań Strukturalnych wynika, że gdyby co drugi nieaktywny dotąd Polak zaczął ćwiczyć, roczna liczba zawałów spadłaby o blisko 11 tysięcy. Liczba osób z nadwagą zmniejszyłaby się o 190 tysięcy, a liczba osób z otyłością o 64 tysięcy. Zmalałaby też liczba hospitalizacji z tytułu chorób układu krążenia o 14% oraz cukrzycy o 14%. W związku z tym koszty dla systemu opieki zdrowotnej zmalałyby o 440 milionów złotych. W otwierających się 28 maja obiektach sportowych będzie obowiązywał specjalny reżim sanitarny, w tym ograniczenie liczby ćwiczących 15 metrów kwadratowych na osobę, dystans społeczny 1,5 metra, dezynfekcja oraz konieczność noszenia maseczek w momencie, gdy nie podejmujemy aktywności fizycznej.